Dawno dawno temu przed kilkoma godzinami wysoki chłopak o niskim wzroście szedł z sześcioletnią staruszką po łące pokrytej asfaltem. Był czwartek i jak na początek tygodnia przystało chłopak szedł leżąc na siedząco w pozycji kucznej podczas czołgania do sklepu hydraulicznego po mąkę, lecz mieli tylko zielone pomarańcze. Poszedł z nimi do wujka, z którym poszli samochodem na rowerze na basen pobiegać w górach na rękach z odważnikami. Po powrocie wchodzi wujek do windy, a tam schody, naciska przycisk i wchodzi. Na górze czekał ubrany golas na boso w butach z gaśnicą i zapytał się, czy nie pójdą do kina na zakupy. Był wieczór, około ósmej rano po południu, więc zaczęli pić kanapki zagryzając wodą niegazowaną z gazem. Po niesytym posiłku byli bardzo najedzeni, więc poszli jeść dalej, gdyż byli głodni. Po drodze spotkali małą dziewczynkę z kwadratowymi trójkątami w kształcie koła na plecach, więc nie zapytali jej, co się stało, a ona odpowiedziała im, że dziadek ma zielone sandały. Wpadli w szok po zobaczeniu tej wiadomości i zaczęli krzyczeć z całych sił po cichu, żeby nie przeszkadzać ludziom, bo byli w bibliotece na stadionie, gdzie odbywał się mecz, w którym uczestniczył wielki tłum ludzi liczący jedną osobę, która siedziała na drewnianym kamieniu, opalając się w cieniu. W tym samym momencie trzy dni później nastał upalny mróz. Chłopak pobiegł nad jezioro, gdzie nad brzegiem stały trzy łódki, jedna cała, drugiej pół, a trzeciej w ogóle nie było. Wsiadł do trzeciej i poleciał na bezludną wyspę, gdzie była wioska węgierskich Indiańców z północno-południowej Afryki. Wszedł na palmę, poślizgnął się i zleciał z jabłoni na wierzbę. Przychodzi właściciel tej sosny i mówi: złaź z tej topoli, bo to mój dąb. Chłopak zszedł, pozbierał kokosy i poszedł na plac sprzedawać marchewki. Wtedy głuchy usłyszał, jak niemy powiedział, że ślepy zobaczył, jak szczerbaty wygryza włosy łysemu, który biegnie razem z sparaliżowanym, więc pobiegł za nimi. Zakręcił prosto i się zgubił, ale wiedząc gdzie jest, wrócił do domu, wysikał kupę i wyskoczył przez okno spać. Koniec by Ahmed X T.